W sto dwudziestą pierwszą rocznicę koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Dzikowskiej parafianie spotkali się na placu przy klasztorze Dominikanów, by wspólnie celebrować pamiątkę tego wydarzenia, dzieląc się radością podczas modlitwy i świętowania. Cudowny obraz patronki Tarnobrzega Matki Bożej Dzikowskiej został koronowany trzykrotnie, po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset czwartym roku. Ponowna koronacja odbyła się w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim, a ostatnia dokonana przez prymasa Wyszyńskiego oraz kardynała Wojtyłę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Na pamiątkę tych ważnych wydarzeń tarnobrzescy dominikanie tradycyjnie zaprosili wszystkich na rodzinny piknik.
Spotykamy się już trzynasty raz na pikniku, który powstał w tym celu, aby uczcić kolejną koronację, rocznicę koronacji obrazu Matki Bożej Dzikowskiej. To już sto dwudziesta pierwsza. Dla nas jest to takie najważniejsze wydarzenie w roku, bo jak sobie też uświadamiam, jako Dominikanie, dzięki Matce Bożej tu jesteśmy, bo rodzina Tarnowskich sprowadziła nas właśnie po to, aby czuwać nad tym miejscem, właśnie opiekować się obrazem. A koronacja była takim zwieńczeniem całego, całych wieków kultu, który od siedemnastego wieku tutaj był. W tysiąc dziewięćset czwartym roku ta koronacja nastąpiła, więc to było takie zwieńczenie, no i do tego zawsze nawiązujemy, bo to rzeczywiście jest coś dla nas wyjątkowego. Od pewnego czasu staramy się właśnie w taki sposób piknikowy, integrujący przeżywać właśnie ten dzień. Nie tylko tak liturgicznie od strony duchowej, ale też strony takiej ludzkiej, żeby po prostu pobyć ze sobą, pocieszyć się sobą nawzajem.
Wszyscy, którzy przybyli na przyklasztorny plac, mogli posłuchać Miejskiej Orkiestry Dętej, a także obejrzeć występy artystyczne seniorów i nieco młodszych artystów.
Naucz mnie, Panie, latać we dwoje na wietrze. Trzeba umieć się znaleźć. Czego sam niepotrzebnie się boję, to się z tobą wspaniale udaje.
Rodzinny piknik u Dominikanów to zawsze również wiele stoisk, a przy nich wszystko to, co najlepsze nie tylko dla ducha, ale również dla ciała. Nie zabrakło bigosu, pieczonych kiełbasek czy domowych wypieków przygotowanych przez przyjaciół i parafian. Z atrakcji chętnie korzystały dzieci. Szczególnym zainteresowaniem cieszyły się przejażdżki konne, zabawy przygotowane przez harcerzy, dmuchańce, malowanie twarzy i artystyczne stoiska.
Cały dzień y, ludzie się tak przewijają, jak możemy powiedzieć, bo każdy przychodzi, czasami na chwilę, czasami ktoś zostaje na dłużej, właśnie ktoś korzysta z naszych atrakcji, ktoś przyjdzie przejść, to, to dobrze, bo to też jakby pokazuje, że w naszym mieście coś ciekawego, fajnego się dzieje i kto tylko chce, może zawsze skorzystać.
Tegoroczny piknik zakończył się potańcówką.